To powtórzyć. Pamiętaj o imersji, pamiętaj, że wciąga, pamiętaj, że technologia wciąga, że SL jest mocno imersyjny i właśnie przez to, ale to nie tylko SL, bo w ogóle technologia, która nas otacza, dlatego o tym zjawisku jako szerokim, powszechnym, nie tylko związanym z SL-em, warto mówić i warto mówić tutaj, kiedy do pewnego stopnia mu podlegamy, kiedy czujemy w pewnych sytuacjach, że coś nas tu zaczyna bawić, mówiąc kolokwialnie, kręcić, że coś się tutaj takiego dzieje, że osoby chcą wrócić, chcą się z kimś spotkać na przykład, albo do jakiegoś miejsca. Kiedy zaczyna się dzielić czas, kiedy zaczyna odnajdować się przyjemność w zalogowaniu nie tylko do SL-a, ale w ogóle użycia technologii, na przykład takich technologii jak telefon komórkowy, czy w ogóle komputer, zwłaszcza mam na myśli technologie przenośne, mobilne. Właściwie mógłbym zapytać, czy jesteście w imersji i wcale nie mam wtedy na myśli SL-a, tylko w ogóle mam imersję w technologii, prawda? Czyli jakieś nastawienie do komputera, właśnie do telefonu komórkowego, potrzebę użycia. Czy czujecie to, czy czujemy to, że jest potrzeba bycia blisko z technologią albo żeby technologia była przy nas? Czy to jest, wiąże się to z jakimś przywiązaniem do urządzeń albo po prostu czasem ich brakiem, prawda? I można by powiedzieć pewnego rodzaju pragnieniem. No właśnie Trigger pisze, jeśli można nazwać kilka zarwanych nocy na rzecz gry komputerowej, cóż, coś chyba jest. No więc właśnie. I zaraz wspomnę, Leli, o tym, o całkowitej imersji właśnie takiej, która jest, można powiedzieć, stanem chronicznym, taka, która zanurza do tego stopnia, no, że po prostu człowiek nawet wyłącza się ze świata fizycznego. Ale tutaj mamy wyświetlony właśnie tekst maila, który dotarł kiedyś do mnie, a potem uzyskałem zgodę na jego prezentację. Chodziło o przetłumaczenie, w którym, no, jak czytamy, dzień dobry, chciałem zakończyć swoją przygodę z grą, ale dopiero jak usunąłem to, nad czym tak długo siedziałem, zdałem sobie sprawę, jak przywiązany jestem do tej gry, jak postać i do postaci. Dlatego prosiłbym, o ile istnieje taka możliwość, o przywrócenie moich dwóch postaci na serwerze oraz konta, które także anulowałem, żebym mógł dalej przedłużyć sobie zabawę. I teraz słuchajcie, chciałem także przeprosić za tak lekkomyślną decyzję i obiecać, że jeśli dostanę drugą szansę, druga szansa, Second Life, second chance, że najpierw pomyślę dwa razy, zanim coś zrobię. Też taka refleksja nad działaniem w sieci, prawda? Przerażające, pisze Leli. Z góry dziękuję. I tu chodzi o to, że I ta osoba odzyskała te wszystkie konta i tak dalej. Wszystko tam dobrze poszło, ale właśnie takie odczucie, prawda? Czyli po pierwsze był etap, no to właśnie uzależnienie to nie do końca, bo to chodzi o to, że uzależnienie ma takie znaczenie, wiąże się z narkotykami, prawda, z używkami, z papierosami i tak dalej. A tu chodzi o to, że wszyscy podlegamy temu zjawisku imersji i więc to trudno jest nazwać do końca uzależnieniem całą społeczność, która używa technologii. Uzależnienie w tym wypadku może być to, że właśnie nosi się ze sobą wszędzie telefon komórkowy i jego potrzeba, jego brak wyłania jakąś emocję. Natomiast tutaj jest rzeczywiście no, szczególna sytuacja, ale nie odosobniona. To znaczy, że ta osoba zdała sobie sprawę, że chce zakończyć, wszystko jednak to nazwać gra, przebywanie, prawda, przebywanie w świecie, swój implementowanie swojej aktywności, swojego czasu właśnie w grę i anulowała, prawda? I nagle wróciło to, jakiś feedback wrócił, że jednak chce do tego powrócić, prawda? Nie, jakby w ogóle pierwsza rzecz to wejście w świat, później zorientowanie się, że ja tego nie chcę, bo temu ulegam, właśnie jestem w imersji, więc akt desperacji po prostu anulowania i potem ktoś, kto anulował tutaj postaci, po prostu wręcz mówił o zabijaniu, prawda? Oczywiście w przenośni, cudzysłowie, nie można tego dosłownie rozumieć. No i potem znowu prośba o wznowienie, czyli jakby zupełnie niezrozumiałe to chyba bardziej dla psychologii zjawiska. Natomiast mnie chodzi o imersję też i taką głęboką. I tutaj są osoby również i w SL-u, które przechodzą podobne stany, prawda, akceptacji, dezakceptacji i tak dalej. Mnie chodzi o to, że żyjemy w czasach technologii imersyjnych, że żyjemy w czasach, kiedy podlegamy technologii i temu zjawisku. Dlatego nazwałem to zjawiskiem społecznym, jednym z najważniejszych i w ogóle takim, które może jest coraz mniej czytelne. To znaczy chodzi mi o to, że tak jak właśnie 2 czy 4 lata temu imersja była widoczna, ponieważ było mniej tych przypadków, a było bardziej wyraziste, a teraz w zasadzie to można powiedzieć, że już wszędzie są komputery, że wszędzie ludzie używają GG, używają Skype'a, mają włączone komunikatory. Gra już nie budzi takich, że ktoś gra, prawda, czy w jakimś świecie przebywa, nie budzi takich emocji jak dawniej.